Dzień dobry, cześć kukuryku, witajcie. Komentarz Andrzeja N. pod ostatnim filmem, że ludzie nie rozumieją tego przekazu obecnego. Rzeczywiście obserwuję to również, że wiele, wiele osób nie rozumie, o czym w tej chwili, o czym w tej chwili mówię. Z czego to wynika? No wynika to z tego, że bardzo niewiele osób patrzy, patrzy i mówi i komentuje rzeczywistość z tej perspektywy, tak? Większość ludzi skupia się na, na szczegółach pewnych zjawisk, na przykład na tym, właśnie dzisiaj obserwowałem znowuż wypowiedź pani Justyny Sochy i że taką walkę, walkę z tymi nopami. Wspaniała, wspaniała rzecz, tylko że, że to jest właśnie walka na poziomie szczegółu, tak? Bo co by było, gdyby się okazało, że te cudowne eliksiry, eliksiry jednak działają na przykład i nie mają takich niepożądanych działań, no to wtedy co? No to wtedy całą tę walkę można by skreślić, tak? A oczywiście sposobów na to, żeby udowodnić coś na sto procent albo zaprzeczyć czemuś na sto procent nie ma. Zawsze można siać jakieś wątpliwości i to jest słabość tego podejścia. Dlatego ja od początku skupiałem się właśnie na tym, że problemem nie jest to, czy dana rzecz działa, nie działa, szkodzi, pomaga. Problemem jest to, że próbuje się wprowadzić przymus i mówienie, i, i próbuje się nas okłamywać jeszcze do tego, że tego przymusu nie ma, że to jest tak naprawdę dobrowolna, dobrowolna decyzja każdego z nas. No bardzo, bardzo ładnie dobrowolna. Ja na przykład straciłem pracę z tego powodu. Oczywiście również nie, nie z tego powodu w żadnym wypadku, z zupełnie innego, no ale, ale właśnie wiem, że, że z tego. I mnóstwo ludzi stawało właśnie przed takim dylematem. No i, i tutaj właśnie jest problem i ja bym o tym właśnie chciał mówić. Złe jest nie to, że, że dany, w danym szczególe jakieś rozwiązanie działa albo nie działa. Złe jest to, że to rozwiązanie narzuca się przymusem i przemocą. Widzę, skąd wiem, że, że wielu ludzi nadal nie rozumie, o czym mówię. Ciągle powtarzają się komentarze o tym, że żeby poprawiać demokrację, na przykład postulat, żeby głosowanie było jawne.
No to wyobraźcie sobie teraz, że, że pracujecie w jakiejś firmie i wasz szef na przykład dowiaduje się, że głosujecie na, na partię, której on na przykład nie lubi, albo uważa, że to, że ci, że ci ludzie... Wiecie, dzisiaj każdy, kto kogoś tam nie lubi, to mówi, że, że to są faszyści, naziści i tak dalej, tak? Więc, więc wyobraźcie sobie taką sytuację, że wasz, że was, wasz szef dowiaduje się, że głosujecie na e, tak zwanych faszystów. E, powodzenia naprawdę w tym, żeby utrzymać tę pracę, żeby, żeby mieć w niej dobrą atmosferę, rozwijać się i mieć drogę, e, i mieć jakąś tam drogę kariery. Słuchajcie, problem, w ogóle rozwiązujemy problem już od dawna rozwiązany, rozwiązany na samym początku demokracji. Słuchajcie, w Grecji przedstawicieli nie wybierano, tylko ich się losowało, tak? Każdy mógł, każdy obywatel mógł kandydować, składać swój los jakby do swoją kandydaturę do losowania. Przedstawicieli losowano i tutaj już pole, pole do nadużyć było dużo, dużo, dużo mniejsze. Można oczywiście tam było kombinować, ale no nie było takiej sytuacji, że, że jakąś całą opcję można było wyciąć, tak? Cały, całą, cały jeden przekrój myślenia można, tak jak w dzisiejszych czasach, nie dopuszczać po prostu do, do wyborów albo utrzymywać pod progiem, albo w, w, w różnych tam innych e, machlojkach wycinać, tak? No, losowanie oczywiście zapewnia to, że mamy cały przekrój społeczeństwa gdzieś tam reprezentowany i to e, reprezentowany mniej więcej proporcjonalnie do, do, do tego, jak, jak dana opcja występuje w społeczeństwie. E, Tylko że to nie rozwiązuje e, podstawowego problemu, tak? Jeśli większość ludzi jest oszukana, okłamana, wierzy w jakieś absolutne dyrdymały, że państwo im coś daje, że premier z prezydentem wyciągają pieniądze z kieszeni i dają na, na dzieci, na węgiel, na lepsze życie po prostu, to nawet jeśli oni będą głosowali w najbardziej uczciwych i nieposzlakowanych wyborach, to oni i tak będą głosowali na, na takie właśnie głupie opcje, takie pomysły będą w przestrzeni publicznej krążyły i to nam nie rozwiąże tematu niestety, więc Wiecie, to jest kłócenie się o formę, jak ta forma państwa powinna wyglądać, a, a ja chcę mówić o treści. Ja chcę mówić o treści, o tym, do czego państwo powinno służyć i co jeszcze ważniejsze, czego państwu nie wolno robić, tak? Państwu nie wolno kłamać, państwu nie wolno traktować każdego obywatela jak potencjalnego przestępcę i państwu nie wolno, nie wolno zmuszać obywateli do, do rzeczy, na które oni nie wyrażają zgody. I to są takie trzy podstawowe rzeczy. Wokół tego różne formy mogą się wytwarzać, niektóre będą bardziej lub mniej skuteczne i to już można, o tym można dyskutować. Natomiast te trzy podstawowe rzeczy, o tym się w ogóle nie mówi. Ja gdzieś tam, gdzieś tam tylko na jakichś peryferiach dysputy słyszę takie głosy właśnie, żeby o tych rzeczach mówić. A ja bym chciał, żeby, żeby te wartości przenieść do centrum dyskusji, bo dopiero wtedy ludzie zaczną rozumieć naprawdę, o co, o co w tym chodzi. Tak, jeżeli będziemy się kłócili o metodykę, nie wiem, liczenia głosów, czy dawania tych głosów, no to skupiamy się na formie, skupiamy się na formie, treść nadal będzie wypełniana przez kogoś innego, bo to nie jest tak, że skoro my nie myślimy o tej treści, to, to nikt nie myśli. Są oczywiście ludzie, którzy mają bardzo piękne programy już napisane i oni je wprowadzają w życie, tak? Widzimy to właśnie na co się dzieje, a my się cały czas skupiamy na, na formie tego, jakby tam na, na ten temat głosować. Zmieńmy nasze myślenie i musimy to zrobić na skalę masową. Ja teraz mówię, że powstaje okienko możliwości. Widzimy, że ten świat jest rozmontowywany na naszych oczach. Słuchajcie, nie wiem, czy już dostaliście listy od waszych dostawców energii. Ludzie się cieszą, że tylko o sto procent poszły ceny. No sto procent to jest tam spoko, ale jeśli prowadzicie firmy, prowadzicie jakąś działalność, to, to słuchajcie, to są podwyżki pięćset, sześćset, osiemset procent. To jest nic innego jak niszczenie świata, który znamy. I teraz zasłanianie się tym, że w odległej galaktyce wybuchła wojna, to jest oczywiście mydlenie oczu. To jest sytuacja, która była przygotowywana przez ostatnie dwadzieścia lat. dwadzieścia lat walczyliśmy z klimatem, walczyliśmy z gazami różnymi, walczyliśmy z atomem.
Rozmontowywaliśmy przemysł węglowy. To są, to, także to jest dwadzieścia lat pracy, to nie jest tak, że nagle teraz e, nikt się nie spodziewał, że w odległej galaktyce e, złowrogie imperium z, postanowi stła, stłamsić e, e, rebelię kosmiczną. E, więc widzicie, że to jest e, niszczenie tego świata według właśnie, e, według właśnie pewnych określonych treści. Treść jest taka, że e, rezygnujemy z wolności osobistej człowieka, znaczy nie rezygnujemy, ludzie nie zrezygnują samodzielnie, ale odbieramy ludziom wolność osobistą, odbieramy ludziom prawo do decydowania, odbieramy ludziom powoli prawo do poruszania się swobodnego, bo ludzie mają siedzieć w domach, mają tam wykonywać jakieś zadania, rozrywkę mają mieć wirtualną. I to jest, to jest istota i to jest treść. A to, czy w niektórych tam krajach zostanie to wprowadzone krwawym przymusem, a w niektórych pozwolimy ludziom tak się zakałapućkać w tym wszystkim, że sami to przegłosują i sami będą się domagali. Zobaczcie, że ponad połowa ludzi się domagała tych tak zwanych restrykcji, tych ograniczeń wolności i ci ludzie rzeczywiście są wokół nas. Oni w ten sposób, w ten sposób patrzą na rzeczywistość, bo ktoś im taką wizję narzucił. I o to właśnie chodzi w tym sezonie Kukuryku. Mam nadzieję, że już większość z Was, zwłaszcza tych stałych widzów, którzy teraz troszeczkę się zmagają z tą zmianą moją, zrozumie, o co, o co chodzi, tak? To nie jest zaklinanie rzeczywistości. Natomiast jeśli nie będziemy o, o tych tematach mówili, to one do przestrzeni naszej umysłowej nie trafią masowo i będziemy nadal się skupiali na, na takich szczególikach, które są moim zdaniem absolutnie nieistotne. Zapraszam do subskrypcji, nowe osoby na tym kanale, zapraszam do tego, żeby się dzielić tą treścią, zapraszam do komentowania waszych spostrzeżeń, pozytywnych, negatywnych, zwłaszcza negatywnych, a jeśli są negatywne, to bardzo serdecznie proszę o konkrety. Pozdrawiam, trzymajcie się, do następnego razu, cześć.